Heather musi koniecznie nas polubić.
Czemu to dla ciebie takie ważne?
Tu nie chodzi o mnie, tylko o Stana. Bardzo lubi jej suczkę.
Jakie słodkie.
Max, zwykle nie ruszają ci takie rzeczy.
Nie chodzi o psa, mam kawałek ciasta w zębach.
Wiemy coś więcej o Heather? Czym się interesuje? Co lubi robić?
Chyba wiem, co ona lubi. Podobno dołączyła do szkolnego klubu piosenki.
Piosenki? Otóż to! Możemy wykonać jakiś musicalowy numer. Doceni, że wysiliłyśmy się specjalnie dla niej i zakumplujemy się.
Ale kwas.
Masz w zębach coś kwaśnego?
Nie mam.
Heather kumpelą bądź mą. Dziś piosenką zapraszam cię tą. Hej! Tak jak ja, śpiew kochasz i taniec, mieszkałaś ze swoim psem w innym stanie.
Michigan!
Więc zgódź się!
Zgódź się! Styl fajny masz, wystarczy, że rozchmurzysz twarz.
Zgódź się!
Zgódź się! No powiedz tak, cyborga okiem daj nam znak.
Więc zgódź się!
Zgódź się!
Zgódź się!
Zgódź się! Zgódź się!
Żenujące. Mówiłam, że się nie zaprzyjaźnimy.
Ach, ale jesteś w klubie piosenki. Nie lubisz muzycznych występów?
Ja lubię występować, a nie patrzeć, jak inni występują. Zatem spadajcie!
Słuchajcie, do tego klubu nie robią przesłuchań, prawda? Biorą wszystkich jak leci.
Ta.
Mnie nie przyjęli.